Sylwia Czachowska to nastolatka o długich, kędzierzawych włosach i oczach koloru szarego. To niewysoka, bo mierząca 165 cm młoda kobieta. Ma owalną twarz i śniadą cerę i dość wysokie czoło. W lewym uchu miała trzy kolczyki, a na szyi znamię w postaci niewielkiej plamki. Taki opis dzisiejszej bohaterki pojawił się w rejestrze osób zaginionych. 14 września 1997 roku spółdzielnia mieszkaniowa w Inowrocławiu zorganizowała festyn na pożegnanie lata. To właśnie w tym mieście zatrzymamy się w dzisiejszym odcinku. Sylwia w roku 1997 miała 17 lat. To spokojna nastolatka, której nie w głowie było imprezowanie po nocach. Przez znajomych postrzegana była jako osoba skromna. Nie znaczyło to jednak, że nie lubiła wychodzić z domu. Festyn odbywający się w niedzielne popołudnie był dla niej ciekawą opcją na spędzenie wolnego czasu. Miały odbywać się na nim różne konkursy, a także miał odbyć się koncert. Postanowiła się na niego wybrać. Gdy wychodziła z domu, nie było w nim jej matki. Nikomu nie powiedziała, dokąd się wybiera. Nie zostawiła żadnej kartki. Gdy zbliżał się wieczór, a Sylwia nie wracała do domu, jej matka zaczęła się niepokoić. Jutro miała iść do szkoły i zważywszy na to, że była osobą sumienną, już dawno powinna wrócić. Niestety czas mijał, a ona nadal się nie pojawiała. Gdy nastała noc, a dziewczyny nadal nie było, jej matka zdecydowała się udać na komisariat, by zgłosić jej zaginięcie. Powiedziała policjantom, że nigdy dotąd nie miała miejsca sytuacja, by Sylwia zniknęła, nie dając znaku życia. W domu zostały też jej wszystkie rzeczy. Gdyby chciała uciec, zabrałaby przecież je ze sobą. Funkcjonariusze próbowali uspokoić rodziców nastolatki. Powiedzieli, że tego typu sytuacje się zdarzają i na pewno ich córka jest cała i zdrowa. Minęła noc, a nazajutrz Sylwia nadal nie dała znaku życia. Nawet gdyby zabalowała, to z pewnością już by wróciła do domu. Niestety, kolejne dni nie przynosiły ukojenia. Nadal nie było wiadomo, co się stało z 17-letnią dziewczyną. Została ona wpisana w rejestrze osób zaginionych, ale nie było można znaleźć tropu, który nakierowałby śledczych na miejsce pobytu Sylwii Czachowskiej. Zakładano dwie wersje. Jedna z nich mówiła, że 17-latka sama wyjechała.
Druga zakładała, że została zamordowana, a ciało zostało ukryte. Mijały tygodnie, a potem miesiące, w końcu lata. Co się stało z Sylwią? Chyba już nikt nie wierzył w szczęśliwe zakończenie tej historii. W okolicy krążyły różne plotki na ten temat. Trzeba przyznać, że ludzie potrafią wykazać się nie lada wyobraźnią w takich kwestiach. Ktoś rzucił famę, że uciekła z cyganem. Ktoś inny twierdził, że widział ją stojącą przy trasie z Inowrocławia do Torunia. Według tego człowieka miała pracować jako prostytutka. Starano się weryfikować tego typu rewelacje, jednak nie przynosiło to żadnego efektu. Były to najprawdopodobniej wyssane z palca plotki ludzi, którzy opowiadając je, chcieli zwrócić na siebie uwagę. Trzeba przyznać, że niektórzy nie mają za grosz poczucia taktu. Po latach stworzono progresywny portret, który ukazywał prawdopodobny wizerunek Sylwii z uwzględnieniem zmian w wyglądzie wraz z wiekiem. Portret został opublikowany w mediach. Nie zgłosił się jednak nikt, kto widziałby Sylwię. Jej matka od czasu zaginięcia popadła w depresję. Musiała leczyć się psychiatrycznie. Po 8 latach pojawił się nowy funkcjonariusz, który bardzo zaangażował się w tę sprawę. Dokładnie przeanalizował zebrany materiał. Liczono, że świeże spojrzenie przyniesie jakiś przełom. Zdecydowano się wyodrębnić DNA, które pomoże porównać znalezione, niezidentyfikowane zwłoki na terenie Polski, a także te za granicą. W tym celu pobrano próbkę od matki Sylwii. Niestety nadal nie było żadnego postępu. Porównano ślady DNA z wielu ciał. Nie było jednak dopasowania. Zupełnie jakby Sylwia zapadła się pod ziemię. Tylko czy to możliwe, że nikt w okolicy nic nie wiedział? Wydaje się być to wręcz mało prawdopodobne. Zaangażowany w sprawę funkcjonariusz postanowił założyć profil Sylwii na popularnym wówczas portalu Nasza Klasa. Liczył, że na niego napisze ktoś, kto ma informacje w tej sprawie. W opisie profilu napisano: napadli ją i zgwałcili. Byli jak bestie. Nie dali jej żadnych szans. Niestety nikt się nie odezwał. Rodzice zaginionej dziewczyny odchodzili od zmysłów. Przełom pojawił się znacznie później. W roku 2011, czyli 14 lat od zaginięcia, śledczy dostali cynk odnośnie tego, co wydarzyło się w roku 1997. Niektóre źródła mówią, że informacja dotarła za pośrednictwem wiadomości e-mail. Nadawca miał napisać, czy w sprawie poszukiwanej Sylwii Cze przewiduje się jakąś nagrodę?
Została zamordowana. Głównym sprawcą jest Przemysław K. Zżerają go wyrzuty sumienia i to pcha go w alkoholizm. Przyciśnijcie też jego wujka. Napłynęło także zgłoszenie od kobiety, która była znajomą Przemysława K. Zawiadomiła ona policję, że mężczyzna groził jej, że zrobi z nią to samo, co z Sylwią. Z pewnością należało poważnie potraktować te doniesienia. Mężczyzna był kilkakrotnie przesłuchiwany w tej sprawie dotychczas. Jak dotąd brakowało dowodów, by postawić mu zarzuty. Kilka dni później doszło do zatrzymania dwóch mężczyzn. Był to 32-letni Przemysław K. i 38-letni Dariusz Esz. Byli oni ze sobą spokrewnieni. Przemysław był siostrzeńcem Dariusza. Między nimi była różnica 7 lat. W dniu, gdy zaginęła Sylwia, młodszy miał 18 lat, a starszy 25. Przemysław w roku 2011 pracował jako stolarz. Miał żonę. Z nią oraz dziećmi tworzyli szczęśliwą rodzinę. Dariusz natomiast nie znalazł życiowej partnerki i był starym kawalerem. Równie słabo szło mu szukanie pracy, której nie posiadał. Ich zeznania potwierdziły to, czego rodzice Sylwii obawiali się od kilkunastu lat. Ich córka nie żyła. Mężczyźni wskazali miejsce, w którym znajdowało się ciało. W roku 1997 była tam działka należąca do rodziców Przemysława K. Było to niedaleko budynku ratusza. Ciało Sylwii zakopano 1,5 metra pod ziemią. Stopień rozkładu nie pozwalał na identyfikację. Przy zwłokach były resztki skarpetek oraz złote kolczyki i legitymacja szkolna na nazwisko zaginionej przed laty nastolatki. Znajdował się tam także sznur związany w pętle. W jakich okolicznościach zginęła? O tym przekonali się śledczy w trakcie przesłuchania. Wyjaśnienia złożone przez obu mężczyzn wzajemnie się wykluczały. Wszystko wskazywało na to, że nastolatka została uduszona. Dariusz uważał, że to jego siostrzeniec dopuścił się zbrodni. On natomiast obstawał przy tym, że obaj mieli w tym udział. Jego zdaniem podczas szarpaniny Sylwia uderzyła głową w mur altanki i tak straciła życie. W jednej z wersji mężczyzna przedstawił taki przebieg wydarzeń. Gdy już skończyliśmy, ona krzyczała nadal. Wrzeszczała, że pójdzie na policję.
Dariusz uderzył ją pierwszy. Ja też ją uderzyłem kilka razy szpadlem, ale nie chciałem jej zabić. Jak już to się stało, to wykopaliśmy dół i wrzuciliśmy ją do niego. Oględziny ciała wykluczyły taką wersję wydarzeń. Wiadomym było, że Przemysław kłamał. Gdy wiedział, że nie uda mu się oszukać organów ścigania, przyznał, że nastolatka została przez nich uduszona. Jednak ślady na ciele wskazywały, że sprawca był jeden. Daleko posunięty rozkład nie pozwalał na określenie, czy dziewczyna została zgwałcona przed śmiercią. Jaki był faktycznie przebieg wydarzeń 14 września? Sylwia udała się zgodnie z planem na festyn. Szła sama. Po drodze spotkała 18-letniego wówczas Przemysława K. Znała go i darzyła go zaufaniem. Zatem, gdy zaproponował jej, by wybrała się z nim na działkę przy ulicy Świętokrzyskiej należącą do jego rodziców, zgodziła się. Zapewniał, że przyjemnie spędzą czas. Sylwia nie podejrzewała go o żadne niecne plany. Na miejscu był jeszcze jeden mężczyzna. To 25-letni Dariusz Esz. Był on wujkiem Przemysława. Wszyscy razem spożywali alkohol na działce. W pewnym momencie Dariusz wyszedł do sklepu, by uzupełnić zapasy wódki. Będący pod wpływem alkoholu Przemysław poczuł chęć na uprawianie seksu. Bez zbędnych ceregieli zaczął dobierać się do koleżanki. Ta jednak nie chciała się z nim kochać. Stanowczo mu odmawiała, a gdy to nie pomagało, zaczęła się bronić. Osiemnastolatek był tak napalony, że nie potrafił się powstrzymać. Postanowił zrobić to wbrew woli Sylwii. Ta przez cały czas się szarpała. Zaczął ją dusić. Robił to tak długo, aż w końcu przestała się opierać. Jednocześnie przestała oddychać, a co za tym idzie, uszło z niej życie. Gdy na miejscu pojawił się Dariusz, zastał makabryczny widok. Sylwia leżała naga, a jej oczy były otwarte. Zamiast zaalarmować policję o tym, co zobaczył, postanowił pomóc swojemu siostrzeńcowi. Razem ukryli ciało zamordowanej nastolatki. Wykopali na działce płytki dół. W nim zakopali ciało. Było to tylko tymczasowe rozwiązanie. Dali sobie czas na to, by wymyślić, co zrobić dalej. Nazajutrz wrócili na miejsce. Postanowili, że najlepiej będzie, gdy spalą ciało. Jednak to nie było takie proste, jak im się wydawało. Nie udało im się pozbyć problemu w ten sposób. Zdecydowali się przenieść zwłoki w inne miejsce. Tym razem wykopali głębszy dół i do niego je wrzucili.
Zakopali i dalej musieli żyć ze świadomością tego, czego się dopuścili, zwłaszcza Przemysław. W roku 2011 było już 14 lat od tej zbrodni. Dariuszowi postawiono zarzut zbezczeszczenia zwłok, a także zacierania śladów zbrodni. Tego typu przestępstwa przedawniają się po upływie 10 lat. Tym samym mężczyzna nie został skazany. Wyszedł na wolność. Sąd stwierdził, że ze względu na swój niski iloraz inteligencji nie jest on zdolny do tego, by celowo zeznawać tak, by uniknąć kary. Brakowało dowodów na to, że miał on faktycznie udział w pozbawieniu życia Sylwii. O przedawnieniu nie mogło być mowy w przypadku Przemysława, który oskarżony został o zabójstwo. Wyrok usłyszał 10 czerwca 2013 roku. Uznano jednak, że nie jest on osobą moralnie zdeprawowaną. Jego działanie w roku 1997 miało być spowodowane impulsem. Prokurator nie żądał najwyższego wymiaru kary. Co zastanawiające, wnioskował zaledwie o 15 lat odsiadki za zabójstwo dziewczyny, która miała przed sobą całe życie. Sąd zgodził się ze stanowiskiem oskarżyciela. Właśnie taki wymiar kary usłyszał oskarżony Przemysław K. Sąd uznał, że rokuje on na przyszłość i wszystko wskazuje na to, że po wyjściu będzie on dobrym obywatelem. Prócz tego został też zobowiązany do wypłaty zadośćuczynienia rodziny Sylwii w postaci 100 tysięcy złotych. Prokurator natomiast żądał apelacji od wyroku Dariusza. Jego zdaniem mężczyzna wbrew ustaleniu sądu był zamieszany w samozabójstwo. Apelacja jednak nie przyniosła efektu. Dariusz nie został w tej sprawie skazany. Być może gdyby nie anonim podesłany policji, ta sprawa do dziś nie wyszłaby na jaw. Kim był anonimowy donosiciel? Ta informacja nie została podana do wiadomości publicznej. Najpewniej jeden z mężczyzn zamieszanych w śmierć Sylwii wygadał się komuś, nie spodziewając się, że to się na nim zemści. I to już wszystkie informacje na temat tej sprawy. Wiem, że odcinek był trochę krótszy niż ostatnio was do tego przyzwyczaiłem, ale nie chciałem przeciągać na siłę tej historii. Dziękuję za dziś i zapraszam do subskrybowania kanału, jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych odcinków. Dziękuję i do usłyszenia już niebawem.